Fit deser, który możesz jeść tonami. Potrzebujesz kilku jabłek. Ja mam swojskie i czas je wykorzystać. Szybkie i niedrogie rozwiązania w kuchni to jest to, co kocham najbardziej. A jeszcze jak jest fit i można jeść to tonami, to marchewa już jest w ogóle w niebo wzięta. Chcesz jabłuszko? Zaraz ci mama da. Moje dziecko już czuje jabłuszko. Już idzie. No już, już, zaraz. No już, zaraz, poczekaj. Muszę jej trochę dać. Pokroję jej na mniejsze kawałki, bo kiedyś się nam jabłkiem zakrztusiła i teraz jej kroimy na takie mniejsze kawałeczki. No już, już. Tak lubisz jabłuszka? Tak? Tak lubisz? Aha, i nie piszcie mi, że do dziecka nie mówi się, że do psa nie mówi się, że jestem jej mamą, bo ja ją traktuję jak dziecko. Jestem bardzo ciekawa, czy znasz ten deser. Jabłka zetrzyj na tarce o grubych oczkach. Jabłka utarte. Naszykuj sobie tartaletki albo jakieś naczynie. Nie muszą to być tartaletki. Ja akurat mam tartaletki, więc skorzystam z tego, że je mam. Tartaletki delikatnie natłuść i powsypuj do nich jabłka. Tak, bez cukru. Do jabłek możesz dodać cynamon, możesz dodać miodu lub orzechów. Ja z tych rzeczy nie dodam ani jednej, dlatego że moi chłopcy nie lubią. Płatki owsiane, ja mam górskie błyskawiczne. Udziab palcami z odrobiną masła, ale to ma być naprawdę odrobina masła, bo to ma być fit deser. Nie lubię tego robić, ale no cóż, jak mus to mus. I teraz taką kruszonką przykryj jabłka. I to wystarczy zapiec. Chodź, wyciągniemy ten deser. Zapach roznosi się po całym bloku. Nie musisz mi wierzyć. Zrób, a się sama przekonasz.
Czekaj.
Do tego jogurt naturalny albo skyr. Tak przepysznie to wygląda. Smacznego!